Dzień dobry, zapraszam do oglądania. Dzisiaj przepyszne ciasto mokka. Łatwe, szybkie i proste ciasto bez pieczenia. Do przygotowania tego pysznego deseru potrzebne będą herbatniki, śmietanka kremówka, serek czekoladowy, kawa, cukier puder, masa krówkowa, żelatyna i czekolada. Zaczynamy od przygotowania żelatyny do kremu kawowego. Do szklanki wsypujemy 1,5 łyżki żelatyny i żelatynę zalewamy mniej więcej połową szklanki gorącej, mocnej kawy. Dokładnie mieszamy do rozpuszczenia żelatyny i odstawiamy do wystudzenia. W tym czasie przygotowujemy formę do ciasta. Na dnie formy układamy herbatniki. Następna warstwa to masa krówkowa. I masę krówkową małymi porcjami wykładamy na ciastka. Delikatnie rozsmarowujemy. Warto ją wcześniej dobrze wymieszać, aby się łatwiej rozsmarowywała. I przykrywamy drugą warstwą herbatników. Ciastka lekko dociskamy i odstawiamy. Następnie przygotowujemy drugą porcję żelatyny, tym razem do bitej śmietany. Do szklanki wsypujemy jedną łyżkę żelatyny i żelatynę rozpuszczamy w połowie szklanki wrzącej wody. Mieszamy i odstawiamy do wystudzenia. A gdy kawa z żelatyną już lekko przestygła, ubijamy śmietanę. Do wysokiego i dobrze schłodzonego naczynia wlewamy zimną śmietanę kremówkę. Wsypujemy 2 łyżki cukru pudru i śmietanę ubijamy na sztywno. Następnie do puszystej śmietany dodajemy 2 serki czekoladowe, homogenizowane i miksujemy do połączenia składników. Serki dodajemy w dwóch partiach.
Następnie w trakcie miksowania wlewamy przestudzoną, ale płynną jeszcze żelatynę. Żelatyna może być jeszcze nawet letnia. Dokładnie, ale krótko miksujemy do uzyskania puszystego kremu. Dodatkowo mieszamy ręcznie, aby wszystko się dobrze połączyło. I krem kawowy dzielimy na dwie części. Połowę masy od razu wykładamy na herbatniki i wyrównujemy powierzchnię. Na krem kładziemy następną warstwę herbatników. Lekko dociskamy i ciasto na chwilę odstawiamy. A teraz przygotowujemy bitą śmietanę. Do wysokiego naczynia wlewamy 300-400 ml zimnej śmietany kremówki, wsypujemy jedną lub dwie łyżki cukru pudru i śmietanę ubijamy na sztywno. Na koniec dodajemy żelatynę. Jeśli żelatyna jest jeszcze ciepła, hartujemy ją kilkoma łyżeczkami bitej śmietany. Mieszamy i wlewamy do śmietany. Jeszcze chwilę miksujemy do połączenia składników i gotowe. 1/3 bitej śmietany wykładamy na herbatniki. I nic nie szkodzi, jeśli śmietana jest jeszcze trochę luźna. Bardzo szybko stężeje. Wyrównujemy powierzchnię. Następnie na ciasto wykładamy pozostałą część kremu kawowego. Gdyby masa zaczęła już tężeć, wystarczy ją energicznie wymieszać lub zmiksować. Dokładnie wygładzamy powierzchnię i ciasto posypujemy startą czekoladą lub mieloną kawą.
Pozostałą bitą śmietaną dowolnie dekorujemy ciasto. Bitą śmietanę przekładamy do worka cukierniczego lub foliowego, wyciskamy na ciasto i tworzymy dowolny wzór. Gotowy deser wstawiamy do lodówki na kilka godzin lub na całą noc. Polecam, ciasto jest delikatne, kremowe i bardzo smaczne. Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!